Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przed mikrofonem Aneta Pieńkowska. Zaczynamy mocną rozmowę. Dziś naszym gościem Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta Radomia. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, ruszyła, jedne wybory się zakończyły i ruszyła kampania do wyborów do Europarlamentu. Pani prezydent, czy będzie pani startowała w tych wyborach, czy będzie pani pracowała na rzecz miasta?
Zdecydowanie nie będę startowała w wyborach do Europarlamentu. Zostaję w mieście i będę pracowała na rzecz miasta i mieszkańców Radomia. I korzystając z okazji chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim wyborcom, którzy zagłosowali, oddali głos na mnie w wyborach do Rady Miejskiej. To blisko 3000 głosów. Za każdy bardzo gorąco dziękuję i deklaruję, że na pewno Państwa nie zawiodę. Zostaję w mieście, będę pracowała na rzecz mieszkańców naszego miasta.
To skoro o wyborach do Europarlamentu, jutro rocznica 20 lat Polski w Unii Europejskiej. Jak Radom na czym członkostwie w Unii Europejskiej skorzystał? Dziś wiele mówi się o tym w tej kampanii do Europarlamentu, że no, Unia dała, ale też narzuciła pewne ramy prawne, w których trzeba się poruszać, protesty Zielonego Ładu. Wiele kontrowersji jest. To jakie to było 20 lat? Jaka była chociażby ta ostatnia kadencja?
Te wybory do Europarlamentu rzeczywiście będą szczególne, bo one zbiegają się z tą 20. rocznicą naszego członkostwa w Unii Europejskiej. I przypominam sobie referendum, które równo 20 lat temu się odbyło, gdzie gremialnie prawie w 100% Polacy zagłosowali za tym, że chcą być członkiem Unii Europejskiej. I najważniejsze jest to, że ten euroentuzjazm wśród Polaków nie wygasł. Nadal jesteśmy jednym z najbardziej euroentuzjastycznych narodów w całej Unii Europejskiej. Ale zaczynając tak krótko o korzyściach z członkostwa w Unii Europejskiej i zacznijmy może od tych parametrów ekonomicznych. Gdy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, PKB per capita, czyli ten dochód na mieszkańca, statystycznie dla Polski wynosił poniżej 50% średniej unijnej. Dzisiaj po 20 latach to jest ponad 80% średniej unijnej i w zasadzie dołączyliśmy do grona krajów Unii Europejskiej, które leżą na południu. Zatem ten wskaźnik pokazuje stopień bogacenia się Polaków. Kolejny wskaźnik to jest stopa bezrobocia. Gdy wchodziliśmy do Unii ponad 19%. Dzisiaj bezrobocie to 5%.
Dzisiaj w zasadzie pokolenie dwudziestolatków czy 25-latków nie wyobraża sobie Polski bez członkostwa w Unii Europejskiej. Trzeba pamiętać o tym, że członkostwo w Unii Europejskiej nie jest dane raz na zawsze i to właśnie, i o tym trzeba pamiętać, dokonując wyborów w głosowaniu na europarlamentarzystów. I trzeba pamiętać o całej tej narracji Prawa i Sprawiedliwości w ciągu 8 lat rządów, której de facto celem i główną tezą gdzieś na końcu było wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej, a w dzisiejszych realiach geopolitycznych i gospodarczych to niezwykle groźne, bo każdy, kto tego typu tezy szerzy i propaguje, tak naprawdę wpycha Polskę w ramiona Putina. Jeżeli chodzi o Radom, są tacy znawcy, którzy zajmują się naukowo integracją europejską, którzy mówią, że najlepszym programem europejskim jest Erasmus. Program, który dotyczy wymiany uczniów, studentów i nauczycieli między krajami Unii Europejskiej, ale nie tylko, bo program ten wykracza poza granice Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o nasze radomskie szkoły, to niemal wszystkie zaangażowane są w program Erasmus i tendencja, jeżeli chodzi o wyjazdy, każdego roku rośnie i te wyjazdy są bardzo entuzjastycznie przyjmowane zarówno przez naszych uczniów, ale również, co bardzo cieszy, przez tych uczniów i tych studentów i tych nauczycieli, którzy odwiedzają Radom. Oczywiście możemy mówić o inwestycjach w ramach polityki spójności. I teraz, gdy mówimy o korzyściach i kosztach związanych z integracją europejską, to w zasadzie sprawę zamyka kwestia salda naszych zobowiązań w stosunku do budżetu europejskiego i tego, co dostajemy. Na każde euro, które wpłacamy do budżetu ogólnego Unii Europejskiej, my dostajemy 3 euro. I stąd ta polityka spójności, która w Radomiu jest, jej emanacją jest chociażby ostatnie dwa branżowe centra umiejętności, które zostały wybudowane właśnie ze wsparciem środków unijnych.
No właśnie i
Tu nie w ramach polityki spójności, ale KPO.
w tej kampanii wyborczej prezydent podkreślał, że ważny będzie dla niego w tej kadencji rozwój gospodarczy, nowe inwestycje, właśnie też przy udziale tych środków europejskich.
No właśnie.
Pani prezydent, wiele mówiło się w tej kampanii o dobrze płatnych miejscach pracy, o rozwoju strefy ekonomicznej, o rozwoju gospodarczym. To jakie będą te inwestycje realizowane w pierwszej kolejności? Czy poprawi się współpraca z Agencją Rozwoju Przemysłu, która miała rewitalizować budynek dawnej Fabryki Broni?
Zacznę od strefy inwestycyjnej na Wincentowie, która w zasadzie w blisko 90% jest skomercjalizowana. Tam w zasadzie jak grzyby po deszczu pojawiają się nowe firmy, które dzisiaj już są komercjalizowane i już dzisiaj przyjmują nowych pracowników. I to jest ta obietnica, którą prezydent Radosław Witkowski złożył w poprzedniej kampanii wyborczej. Dzisiaj natomiast, żeby podnieść status życia mieszkańców Radomia, poprawić perspektywy dla młodych ludzi, koncentrujemy się na strefach przemysłowych, które mają właśnie tworzyć nowe, dobrze płatne miejsca pracy. I zaczynamy od strefy przy energetyków. Tam w zasadzie teren jest własnością, nieruchomość jest własnością prywatnego inwestora, który dostając wsparcie z Urzędu Miasta, oczywiście wsparcie o charakterze administracyjnym i tutaj zamykam usta wszystkim tym, którzy twierdzą, że Urząd Miasta jest takim, który kładzie kłody pod nogi inwestorom, to ja proponuję przejść i zapytać, jak urząd współpracuje z potencjalnymi inwestorami i przedsiębiorcami, jakie wsparcie uzyskuje i właśnie tutaj to wsparcie w zasadzie już w tym momencie zaowocowało decyzją o warunkach zabudowy właśnie na takie nowoczesne centrum, multimodalne centrum logistyczne. I to jest jedna ze stref. Druga natomiast to jest strefa na Potkanowie, gdzie mamy około 20 hektarów z dobrym planem miejscowym przeznaczonym dla przedsiębiorców. I tutaj w pierwszej kolejności będziemy zabiegać o środki zewnętrzne, żeby wybudować układ komunikacyjny, układ drogowy dedykowany właśnie strefie inwestycyjnej.
A co z ARP? Bo mówili Państwo, że jeżeli 15 października zmieni się władza, że jeżeli w samorządzie będzie tożsama wizja rozwoju, no to uda się dojść do porozumienia. Czy były już pierwsze spotkanie, pierwsze rozmowy?
I to podtrzymujemy, tak. Pan prezydent Radosław Witkowski jest już po pierwszych rozmowach z ministrem, który odpowiada za Agencję Rozwoju Przemysłu i padła jasna deklaracja, że będzie jednoznaczne kierunkowe wsparcie dotyczące rewitalizacji Fabryki Broni. Oczywiście szczegóły przed nami, 7 maja zaprzysiężenie prezydenta i na pewno ta sprawa będzie jedną z kluczowych, priorytetowych, którą prezydent się będzie zajmował.
To na koniec jednym zdaniem, pani prezydent, jak idzie walka o pieniądze na edukację? Pamiętamy pod koniec roku złożony pozew. Czy już wiadomo, co dalej z tymi pieniędzmi, czy uda się je odzyskać?
Zgodnie z planem, natomiast sprawy sądowe, zwłaszcza o takim charakterze, to nie są sprawy, które realizowane są w ciągu kilku miesięcy, zatem sprawa jest w toku. Natomiast my pracujemy nad zbieraniem danych do aneksu do tego pozwu, który będzie obejmował 2021 rok.
I tym komentarzem kończymy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta Radomia, była dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję pani prezydent.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie i życzę Państwu udanej majówki.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.